In the night, you wake me up when the sun goes down. Feelings right, you wake me up when the sun goes down.
Hejo, z tej strony Nefka i dzisiaj jest kolejny odcinek z rysowaniem youtuberów. Wiem, dosyć szybko się pojawił po ostatnim, gdzie rysowałam sami, ale jakoś tak mnie naszło na te ćwiczenie rysowania twarzy, że no nie mogłam się oprzeć. A mówię, że tworzę w digitalu, to nagrywanie jest tego banalnie proste, więc mówię, nagram wam i chociaż taki krótki odcinek wam puszczę. I dzisiaj się będę streszczać, bo znowu nie chcę gadać 10 minut o tym, jak mi tam idzie to rysowanie, więc dzisiaj będzie szybsza forma. No i pytanie padło w tytule, czy ta Ewa wyszła mi tak potwornie? Otóż moim zdaniem nie. Moim zdaniem wyszła mi nawet znośnie i powiem wam, faktycznie z rysunku na rysunek wydaje mi się, że idzie mi to coraz, coraz lepiej. Oczywiście jest pełno mankamentów tutaj w tym rysunku, ale myślę, że wybrnęłam całkiem, całkiem nieźle. Dodatkowo później oczywiście nie obyło się bez failu, no bo Nefka, matka faili, zapisała sobie zamiast plik photoshopowy, aby później móc edytować warstwy, w pewnym momencie jako PNG. No i rano w niedzielę, czyli dzisiaj, palmową, chyba mi palma odbiła, zorientowałam się, że mam wszystko na jednej warstwie i co teraz? No ale jako, że miałam ją naprawdę już w sporej części zrobioną, więc postanowiłam, że nie poddaję się i jedziemy po tym PNG. No i jakoś to uratowaliśmy. Tutaj ja sobie kolor włosów pobierałam ze zdjęcia. Nigdy tego nie robię, nie wiem, co mnie podkusiło, ale potem finalnie zobaczycie te włosy i tak bardzo zmieniłam, w zasadzie przez przypadek, ale to będziecie widzieć na filmie. No i musicie mi koniecznie napisać, czy takie krótkie filmy chcecie co jakiś czas oglądać. Ja wiem, nie będę was zanudzać samymi portretami, bo nie każdy to lubi oglądać i dodatkowo no portrety nie są też jakoś szczególnie bardzo interesujące, jeżeli chodzi o rysowanie. Będą natomiast testy fajnych bloków, naprawdę w jednym bloku to się zakochałam, powiem wam, i mam nadzieję w tym tygodniu go nagrać. Będą też tutoriale akwarelowe, które tak świetnie się przyjęły i ja aż po prostu nie mogłam uwierzyć, że tak super przyjmiecie ten tutorial. Więc myślę, że będziemy przeplatać sobie po prostu, jak to zawsze u Nefci na kanale, trochę tego, trochę tego, żeby nie było nudno. Tym sposobem również każdy znajdzie coś dla siebie. No i teraz chciałabym Was poprosić, że jeżeli macie Instagrama i mnie tam obserwujecie, to jak pojawi się zdjęcie Ewy, błagam, oznaczcie ją. Chciałabym bardzo, żeby zobaczyła tą pracę. Wiem, ona nie jest najlepsza, nie umywa się do innych fanartów, ale to jest takie miłe, kiedy osoba, którą się rysuje, w jakiś sposób to doceni. Zawsze się milej wtedy po prostu człowiekowi robi. I możecie mi w komentarzach napisać, kogo bym mogła jeszcze narysować, bo Red Lipstick Monster zaproponowała mi jedna z Was, ale też wczoraj, czyli w sobotę, oglądałam jej vlog z Singapuru i po prostu przepadłam, jak zobaczyłam te leśne części, po których chodziły, te leśne takie atrakcje. Wow, masakra, chciałabym kiedyś to zobaczyć, ale wiem, że to się nigdy nie stanie, bo w Singapurze jest strasznie gorąco, a ja takich miejsc unikam, bo nie lubię gorąca. No dobrze, to będę teraz kończyć. Tutaj już widzicie, prawie cała Ewka powstała. Dokładałam sobie powoli różne rzeczy. Sam proces jest taki jak zwykle. Zaczynam niby od ogółu do szczegółu, później to się rozmywa. No i to chyba będzie wszystko ode mnie. Jeżeli ten szybki film Wam się spodobał, to oczywiście kciuk do góry. Napiszcie mi, czy chcecie dłuższe, czy krótsze wersje właśnie takich portretów. No i do następnego razu. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!